Jezu, nie da się w trzech. Boże. Szalona, na pewno. Zdeterminowana, ciepła. No w ogóle jest rewelacyjna, nie? No, ja zresztą poznaliście ją, a, a nie, nie mieliście takiego wrażenia, że znacie się już sto lat? No, cała Gośka, cała Gośka. <laughs>
Cześć, jestem Gosia, Małgorzata już teraz, bo jestem na emeryturze. Pochodzę z Krasnegostawu, tutaj się urodziłam, tutaj mieszkam i tutaj pracowałam w szkole trzydzieści sześć lat. Obecnie jestem emerytką, to wiek już znacie, zawsze uwielbiałam sport, no i tak zostało dotychczas. Jestem optymistką, urodziłam się w niedzielę, <laughs> czyli jestem dzieckiem szczęścia. Nie powiem, że jestem roztrzepana, ale, ale jak to się mówi, na tyłku nie usiedzę. Lubię ciągle coś robić, lubię coś zmieniać. Nigdy nie byłam szczupła. I to był taki pierwszy, że a coś zmienię, coś zrobię, coś innego. Po pierwszej praktyce w szkole podstawowej powiedziałam, że na pewno nie będę uczyć w szkole. Na pewno nie. Potem miałam praktykę miesięczną w szkole średniej i zmieniłam zdanie. Lubię młodzież, lubię z młodzież, lubiłam z młodzieżą pracować. Zresztą jak przychodzę teraz do siłowni, to wielu absolwentów spotykam i z niektórymi to witam panią, jak się pani czuje, jak zdrowie. Ja mówię, parę lat temu to byś inaczej gadał.
Gosię poznałam bardzo dawno temu. Gosia była nauczycielem W F u, wprawdzie nie stricte moim, ale miałam czasami z nią zastępstwa mojej siostry, zresztą tu wiele pokoleń się przewijało. Niezwykle ciepła osoba, a jednocześnie budząca mega respekt i szacunek w szkole. Nie strach, tylko właśnie, właśnie taki szacunek. To jest taki zaciętuch, to jest osoba, która nie odpuszcza.
Dzień emerytki wygląda w ten sposób. Poniedziałek, środa, dziesiąta, to są jedyne godziny, na które muszę zdążyć, bo idę do siłowni. Drugi raz idę w poniedziałek, środę o osiemnastej. No ale taki typowy dzień, wstaję, jak się wyśpię. Biorę książkę, poczytam, ale no ile mogę czytać? Biorę rower i jadę. <laughs> Jak miałam problemy, bo każdy jakieś problemy ma, mniejsze, większe. Jak się zamykały drzwi od szkoły, to problemy zostawały za, zostawały za drzwiami. I tak samo jest teraz. Idę, zamykam drzwi, spotykam ludzi, w większości ich wszystkich znam.
Ja prowadziłam siatkówkę. Były takie lata, gdzie właśnie zajmowaliśmy pierwsze miejsca. No i na tej naszej tutaj e, niwie, na tym, co mieliśmy, to zdobyliśmy drugie miejsce w rejonie. Prowadziłam zajęcia takie e, dla pań z aerobiku i stoją takie kobiety, widzę, że świeże, bo jeszcze ich nie widziałam i tak patrzą na mnie. Ja mówię, nie, ja tylko tak wyglądam. No to ja jestem prowadząca, ale tylko tak wyglądam. Za, no, zaraz. No i tutaj ta sala, w której jesteśmy, to była pełna.
Dla mnie to jest niezwykle cenne, że takie osoby przychodzą do nas do klubu, bo to jest taki ambasador, by się tak przyjęło, na pewno w większych miastach jest zupełnie inaczej, ale w małych miejscowościach jest to o tyle trudne, że bardzo się gdzieś tam szufladkuje te osoby i tak jak Gocha jest teraz na emeryturze, nie? Więc generalnie tak powinna się albo zająć wnukami, prawda? Albo tam w przychodni troszkę sobie posiedzieć, ewentualnie jakiś tam spacer, nie? A, a, a Gośka łamie stereotypy, więc ona jakby nie jest u kresu drogi, tylko wręcz przeciwnie, zaczyna nową, nie?
Najprostsza rada to jest taka, żeby nie siedzieć w domu na czterech literach, tylko aktywność fizyczna to jest najlepsze, co może być dla ludzi, dla młodych, dla starszych, dla każdego. Ruch to jest takie lekarstwo, za które nie trzeba płacić. I tutaj zmierzam też do tego, że e, kobiety w moim wieku nie pójdą na siłownię, bo one się wstydzą, bo, bo tam są młodzi, a tam są młodzi i starzy, i starsi.
Mam nadzieję, że takich osób będzie, będzie coraz więcej, nie? Bo, bo ta świadomość rośnie i, i mam nadzieję, że Gocha taką ambasadorką trochę naszą będzie, nie? Że, że, że można i że trzeba.
Może właśnie jestem taką osobą, która przemówi do tych ludzkich sumień, które <laughs> siedzą w domu i nie wiedzą, co ze sobą zrobić, albo się wstydzą, albo, albo uważają, że to nie dla nich. Nie będą siedzieć. Poszła, przyszła, przyszedł, przyjechał, patrz jak ubrany, tylko wyjdą i pójdą. I o to chodzi.